Tak się trochę stykałem z, y, y, z Polakami tutaj, nawet w pobliskiej y, naszej y, takiej kaplicy, która teraz już jest parafią, obsługiwana przez innych księży. Więc właśnie te różnice pewne, że się zauważało, kto był z tak zwanego zaboru rosyjskiego. Niektórzy tak mówili, ja przyjechałem z Austrii, ja przyjechałem <clears throat> z, z Prus, a inni, że przyjechaliśmy z Rosji. <clears throat> No i w związku z tym tak się widziało też właśnie te różnice pewnych tradycji, różnice w jakimś przeżywaniu polskości, język taki właśnie bardzo był archaiczny, no i pomieszany trochę z portugalskim. No tak jak, jak w takich sytuacjach zawsze chyba tak się zdarza. <clears throat> To mnie z Polakami tutaj to uderzało. No a potem, ponieważ pracowaliśmy dużo, gdzie było dużo Ukraińców albo Niemców, no więc tak człowiek porównywał te <laughs> sytuacje językowe czy obyczajowe Polaków z innymi narodowościami. Na początku, kiedy była tak bardziej jeszcze to żywa tak zwana teologia wyzwolenia, że to na zebraniach nawet księży trzeba było się trochę pilnować, ponieważ tak od razu posądzali, że my jesteśmy tak zościankowi z, z Polski, czy tam, że nie rozumiemy właśnie tutaj <clears throat> tych krzywdy społecznej. Potem to się trochę już się zrównoważyło. Już ostatnio to trudno mi powiedzieć, bo już nie uczestniczę w zebraniach, ale o wiele więcej się tak trochę to zrównoważyło między tym, co było tak zbyt postępowe i to, co było konserwatywne. Ze względów tak przeżyć jakichś liturgicznych, bardziej bogate to się stało i, <clears throat> i w duszpasterstwie chyba też. Przygód było dużo, ponieważ jedna z sióstr świętego Józefa, która tutaj na parafii pracuje, poprosiła, żeby no, z nową siostrą z Polski właśnie pojechać na jakąś taką kaplicę do, w interiorze. No i tak jechaliśmy, to było tak po deszczu, no I wtedy ugrzęźliśmy w końcu. Poszedłem do znajomego, żeby on takim samochodem już bardziej terenowym nas wyciągnął. No ale to był skutek, że straciliśmy ten czas, żeby odprawić mszę świętą i w domu, w domu, kiedy ci wrócili, nie było mszy świętej, dostaliśmy tylko na obiad właśnie trochę fasoli i jakieś mąki z, ma z mandioki, z, z manioku. No i wiemy, że to bardzo smakowało nam, bo byliśmy bardzo głodni, no też to właśnie to przestraszenie, no i to dla tej siostry i dla mnie to było też takie przygoda dosyć znacząca i, i w pewnym sensie z wdzięcznością też to jakoś przeżyliśmy. Często innym doradzałem właśnie też słowa Psalmu sto piętnastego, że nie nam, nie nam, ale imieniu Pana Boga niech będzie chwała. No więc to bardzo dla mnie było takie poruszające, no, jakby dobra motywacja i konkluzja dla mnie, no i to nawet przy spowiedzi innym też doradzałem.